Lekka atletyka. Olimpijczycy, atleci, zdobywcy światowych rekordów, czy głos mój do was doleci w niedalekiej godzinie mordu? Nie kraczę nad wami jak kruk, nie przepowiadam jak wieszcze, nie zgrywam się jak deklamator. Ja słyszę huk, czuję dreszcze, wiem, niedługo wybuchnie krater. Zwycięzcy dziesięciobojów, szybko biegacze u mety, dostaniecie ostre naboje, dostaniecie ostre bagnety. To od was żąda odwagi, to was ubiera w mundury Europa, kryzysu i blagi, bezrobocia i dyktatury. Po trupach braci zabitych pójdziecie, zaledwie dorośli, po surowce, po rynki zbytu, do kolonii zamorskich, do Rosji. Wyślą was, młodych i zdrowych, w świat rozpaczliwy i ciemny. Będziecie w strzeleckich rowach wzbogacać przemysł wojenny. Trzeba będzie miesięcy i lat, nim sił wyczerpiecie ostatek. Trzeba będzie długiej listy strat, wielu łez waszych żon i matek, byście w końcu ostatkiem sił, gdy jeszcze krwi będą żądać, obrócili bagnety w tył przeciw rządom.
Posłuchajcie głosu poety. Olimpijscy szeregowi rezerwy, nim was granaty rozerwą, nim was rozszarpią bagnety. Chcę, by ten wiersz na was natarł pośród świata krwawego stadionu, jak nieustraszony gladiator, sam jeden przeciw milionom. Byście oczy mieli otwarte, byście prawdę ujrzeli żywą, może na chwilę przed startem do skoku w dal straszliwą.